Widzowie, to jest nieprawdopodobne, ale ktoś odtworzył Skibidi Toilet, ale w wersji minecraftowej i dzisiaj sobie to obejrzymy.
W Minecrafcie. <laughs>
Tylko że właśnie są to, słuchajcie, rzeczy z Minecrafta. Nie tylko villagerowie, bo sami widzicie, był Creeper, albo tu zaraz, to jest mega mocne, bo tylko jeden odcinek obejrzałem.
Czekaj, jest nawet Creeper. Ciekawe, czy będą mieć różne twarze.
Ej, popatrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to, co teraz będzie, bo to widziałem i to jest za mocne.
Co?
Jest świniak! I serio, zamiast jakichś toiletów, kamera, wiecie, menów, jakiś, wiecie, Titan, kamera speakermanów, sratatata, toxic, boss mafii.
Bo to będzie jakiś potężny villager.
Takie coś będzie, rozumiecie to? To jest nieprawdopodobne, więc oglądajcie to razem z nami.
Ej, ciekawe, czy one też będą zmutowane.
Ej, to może być gigantycznie rozbudowane, bo ogólnie ja, tak jak sobie przypominam wszystkie inne filmiki ze Skibidi Toilet, te oryginalne, to one były tym samym, tylko że tu są przemienione te postacie, więc gość odtwarza jeden do jednego. I w ogóle patrz, czy Steve ma być zwykłym kameramenem? Bo ja to tak rozumiem, że tutaj villagerowie są źli, no nie?
Chyba tak. Ej, właśnie, to jakie to będą postacie jako ci dobrzy?
Ewidentnie, bo są w kiblach. A tutaj Steve z Minecrafta wygląda, jakby, słuchajcie, był kameramenem, no nie?
Też będzie ciekawe.
Czyli tą dobrą stroną. Yo, zobaczmy, słuchajcie, mamy restaurację.
Są tylko Steve'y.
Skibidi dop, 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 yes, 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 yes. Ej, nie no, ale on se leci, patrz, to jest kibel!
Ej, ale zobacz, jak on to odtworzył.
Steve!
Normalnie. Jakie mini kibelki.
Skibidi dop, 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 yes, yes. Skibidi, skibidi, dop, dop, yes, yes. Ej, ale serio, genialnie to, widzowie, wygląda. Patrzcie na to. O, mamy już widok z pierwszej jakby osoby. I to jest chyba pierwszy kibel, który jest spłukiwany.
No, czyli to musi...
Tak, patrzcie.
Czyli to Stevie tutaj.
Tutaj jest ręka Steve'a, ewidentnie to widać. Przyjrzyjcie się w tym momencie. Widać, że jest to ręka Steve'a, czyli Steve jest kameramenem. To ciekawe, kim na przykład będzie?
To myślisz, że Steve będzie upgraded też?
Speakermanem. No właśnie jestem ciekaw, czy to na przykład będzie Alex, czy to na przykład, słuchajcie, będzie jakaś krowa z Minecrafta.
<laughs> Alex!
Nie wiem, zobaczymy. Jestem naprawdę mega podjarany, bo to wygląda super. Wow, czekaj, czekaj.
O, dobra.
Czy kura nie jest właśnie jakimś tym gigantem?
Czyli są Steve'y i kury.
Chwila.
Tak, to będzie Large Speakerman.
To jest kura, ale myślę, że to jest Large Speakerman? Czy może coś innego? Tu jest jeszcze pająk z Minecrafta, słuchajcie, gdyby ktoś pytał. Skibidibi dop dop dop, jest, jest, skibidaba daba daba dip dip dip.
Tu jest jakaś wściekła toaleta.
O kurde, jesteśmy, słuchajcie, zgubieni przez kibla. Ej, on jest ewidentnie księdzem, rozumiesz to?
Ta, święty kibel.
Święty kibel, wow. Serio, że ktoś wpadł na ten pomysł, to naprawdę, przyznam szczerze, jestem zszokowany.
Święty villager.
I widzisz, wjeżdżają kamerameny.
I tak naprawdę można byłoby to zrobić z każdej gierki, nie?
No można, można, ej, ale właśnie, nie wjeżdżają kamerameny, tylko wjeżdża Steve!
Zjadł go.
Let's go! I on na koniec, pamiętasz, też pokazywał. Pokazywał kciuka.
Tak.
Tak. Ej, patrz, to są kamera!
Uwaga, co tu jest?
Ty, kamera toilety, widziałaś?
Tak, i TNT było, widziałeś?
Helikopter, kamera, coś tam jakoś tak. Wow, czekaj! To jest jakiś boss.
Ale go kaczka wzięła.
A tutaj ten kurczak został spalony.
No.
Ej, co tu się dzieje, słuchajcie? Ej, ten kurczak to chyba był właśnie jakiś Titan.
Ja czekam na te duże, nie? Na te duże upgrade'y tutaj.
Jakiś Titan.
Co to może być takiego?
Dobra, oni mają jakiś podgląd, mają tableta. Ej, serio, to jest toilet helikopter, widzowie, bez kitu. Albo rocket toilet, bo on ma jeszcze to TNT. Ej, co to jest w ogóle? Serio, to jak zwykłe Skibidi Toilet jest porąbane.
Ja, ej, że jemu się chciało w ogóle.
Tak, to już jest naprawdę porąbane.
Widziałeś? To był smok z tego.
Ej, Ender Dragon. Czym jest Ender Dragon?
Tak.
Czy on jest właśnie upgraded czymś? On wygląda, jakby mógł być upgraded, no.
Tak, chyba tak.
Dobra, tutaj gość ucieka.
Steve ucieka.
Jaki wielki boss toilet, hopie! No dobra, mamy golema.
Patrz, co to jest, golem.
Ej, myślisz, że golem kim może być? Nie mam pojęcia.
Zombie kibel!
Czekaj, czekaj, czy on ma kibel z bedrocka? Widzowie, on ma kibel z bedrocka.
Chyba tak.
Naprawdę to się dzieje, popatrzcie na to. Nie, nie mogę. Nie mogę. On serio ma... O, a co to jest takie duże?
O, uwaga, uwaga.
No to musi być upgraded w takim razie, bo on jest tak wielki.
Ja też jestem ciekawa, jestem ciekawa.
No. On go bierze w rękę.
Uwaga.
Tak, no to jest ewidentnie upgraded Titan Cameraman.
O, wow.
Ewidentnie i on ma nederytową zbroję, zauważcie. No.
Tak.
I on ma diaksa tu na środku, pamiętacie? Bo on stąd wyrzucał taki laser jakby, z którym, wiecie, no, spalał tych wszystkich ziomeczków, no nie?
Czyli to jest Super Steve.
Tak, okej, czyli to jest upgraded Titan Cameraman. To w takim razie tamte inne duże postacie, to musiał być speaker na przykład.
A ile to ma odcinków? Bo to jest sezon pierwszy chyba.
Sezon pierwszy ma chyba 6 odcinków, tak mi się wydaje, no nie? Zaraz zobaczymy, słuchajcie, bo to w ogóle co gość tworzy, to jeszcze nie jest skończone. My nie mamy 70 odcinków tego, tylko chyba jakieś 8, 9, więc naprawdę nieźle, bo to się serio dopiero zaczęło.
Czyli jest sezon pierwszy, co tak?
To jest sezon pierwszy, a normalnie sezonów chyba, słuchajcie, jest 8 czy coś takiego w prawdziwym Skibidi, coś w tym stylu. Dobra, widzowie, to jest siódmy odcinek Skibidi Toilet Minecraft, okej, czyli, o wow, co tu się stało?
Idzie wściekły Steve.
Ej, czekaj, a coś takiego było, że leżało mnóstwo kameramenów?
Nie kojarzę.
Bo ja tego nie pamiętam, naprawdę akurat tego sobie nie przypominam, ale no tutaj leży ich całkiem sporo.
Chociaż może było.
LOL, patrz! Ej, to jest gość z kaczką, on ma gumową kaczkę, serio, i jest we wannie.
Ej, to jest jak ten Car Speakerman.
Tak, ale to jest ten Basso Toilet, czyli bas piła mechaniczna. Patrz, on siedzi w wannie, ma piłę, on jest bardzo wkurzony i ma kaczkę.
A, bo ma jeszcze te piły. Ma kaczuszki.
Ej, serio, to jest porąbane akurat.
Wściekły villager.
Naprawdę, co to się dzieje? I on mówi skibidi dop dop dop, jest, jest, skibidi daba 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 dib, bib.
Steve jak ucieka, zobacz.
Ej, dobra, rozjechał go, patrz, a tu w ogóle jakiś samochód. A co robi samochód tutaj taki prawdziwy? Nie wiem, ale to było strasznie dziwne.
Tam jakiś pająk był.
Dobra. Okej, tu jest kibel, słuchajcie.
O, tutaj coś robią.
Na przesłuchanie go wzięli.
Ej, bo to pamiętasz? Oni go wzięli do laboratorium.
Pamiętam.
Jednego wzięli do laboratorium i to jest...
Tak.
Ej, ale to scientiści chyba, a nie kameramenowie byli w laboratorium. Tak mi się wydaje.
Tak, ale u nich chyba jest po prostu Steve. Nie ma, wiesz.
Skibidi dop, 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 jest, jest. Ej, serio, on jest w tym laboratorium u nich i został właśnie spłukany, ale jazda. I tutaj, o, widzicie?
O, i tu leci ten.
No właśnie, bo wlatuje ten gość. Ale my lecimy, słuchajcie, z kolejną częścią, popatrzcie.
Co to jest?
Ej, czekaj, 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 czekaj. On ma noteblocka na sobie, ma słuchawki, ale to był jakiś skin. Jakiś jakby ziomek, no patrz. Nie było wcześniej człowieka jako takiego, słuchajcie, no.
Tak. No.
Dobra, był Steve.
Patrz, i ta kura tu też jest. Wszyscy mają słuchawki.
Wow! Ciekawe, co to jest za postać. Ej, serio, mamy kurę, która jest w środku noteblocka. Jak myślicie, czy to jest jakiś large speakerman, czy może jakiś, nie wiem, large TV man?
Jakby ktoś zrobił taką gierkę, nie?
Ej, on jest speakermanem na pewno, bo patrz, miał nutki, były dźwięki.
To by było potężne. A to jest Dancing coś tam, Dancing Woman.
Ej, serio, patrzcie, to jest Large Speakerman. Tu mamy, słuchajcie, chyba Dancing Speaker Woman albo coś w tym stylu. No słuchajcie, to jest tak porąbane, ja nie wiem, co tu się dzieje. Jedzie znowu gość, słuchajcie, z tą... Ej, ale ta kaczka jest super, naprawdę. Co tu się dzieje? I teraz, słuchajcie, kura go rozwala. O, ty!
Dobra, i znowu... Wow!
Czekaj, pokaż to jeszcze raz.
Rozwalił kurę.
Ale jak to jest możliwe? Przecież ta kura, no chwila, patrzcie, on się wygiął tutaj do góry, no nie? Jakby wszystko w porządku.
No.
Ale słuchajcie, ta kura po prostu pękła.
I patrz.
Ona po prostu wzięła i se pękła.
To się rozwaliła.
Wow, dobra, no to to jest Ty, a teraz to co to było?
Następny.
To co to było? Czekaj, zobaczmy, uwaga. Okej, też ten z piłą.
Przejechał go!
Też wyglądał jak ten gość z piłą i tego też.
Jego też.
A tego Speakerwomana też. O kurde.
Też.
No dobra, gość tutaj, słuchajcie, zaczyna uciekać i patrzcie na to, wjechał znowu ten dziad, słuchajcie.
Ten ucieka. I jego też.
Znowu ten dziad wjechał, bardzo zły villager. No i dobra, mamy, słuchajcie, ostatnią część. Okej, zaczyna się od tego, że kible biją Steve'ów, no nie?
Jak ich biją!
Ewidentnie, słuchajcie, Steve'y są tutaj bite.
A zobacz, jak to śmiesznie wygląda.
O wow, dobra, tutaj trzeba serio uwagę. Ale patrz, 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 patrz.
Dobra, to oni tu...
Czy to nie jest jetpack?
Jest spłuczka.
Patrz, cofnijmy to.
Chyba tak, bo jest spłuczka, no.
Czy to nie jest jetpack, bo on ma przepychaczkę.
Spłuczka, w sensie to do tego.
Znaczy jednego tutaj spuścił w kiblu.
Przepychaczkę.
Tak, ewidentnie jest to jetpack. Jeszcze raz to cofnę, żeby to, słuchajcie, sobie zobaczyć. No tak, to musi być, słuchajcie, jetpack. Ale tutaj wjeżdża właśnie taki wielki villager.
TV Jetpack. O, on się czegoś wystraszył.
No to jest TV Man.
TV Man.
Ewidentnie, słuchajcie, ma na sobie kibel, czyli wszystkie postacie są jakby Steve'em, ale przerobionym.
Telewizor, a nie kibel.
Tak, tak, telewizor, tak, i ma ten fioletowy, widzicie? Poświatę, czyli to musi być, ale to nie będzie Large TV Man, tylko zwykły TV Man. Tutaj goście się ewidentnie też boją. Ten tańczy obok niego, w ogóle nie wiem z jakiego powodu. Dobra, to jest akurat porąbane. I czekaj, on go bierze i <gasps> Widziałaś? On już miał tą osłonkę.
I on ma jakąś inną toaletę.
Miał już tą osłonkę na spłuczkę.
Tak, to jakaś inna, jakaś mocniejsza toaleta, jakaś rocket toaleta, widzisz?
No ty, ewidentnie to jest jakaś lepsza toaleta. Pokazuje mu kciuka, a ten mu też. A, i też na koniec wszystkich tych filmików zawsze była taka minka.
Też jest taka minka.
Tak, była taka minka. Okej, przenosimy się, słuchajcie, dalej i widzicie, gość bierze przepychacz.
To jest jetpack.
To musi być jetpack. No a poczekajcie, poczekajcie, patrzcie, ma dwa przepychacze. Bo nasz jetpack w grze Toilet Tower Defense też w obu rękach ma, prawda? W jednej ma przepychacz i w drugim ma przepychacz, więc miałoby to, słuchajcie, sens, tak szczerze. No ale powiedzmy sobie też szczerze, że tutaj fala jest duża. Naprawdę jest duża fala. Jest tutaj, słuchajcie, ten TV Man, okej.
To jest TV Man.
A to jest Large TV Man, tak!
Tu jest large TV Man.
Pamiętacie, bo on nie dość, że jest duży, to ma, słuchajcie, kilka telewizorków obok siebie, jakby wokół siebie, więc to jest na pewno Large TV Man. Tutaj zakłada on obiektyw. No i dobra, widzicie, on jest teraz spalany, słuchajcie, wszystko się tutaj jara.
Potężnie. Tam jeszcze golemy walczą.
Golem, ciekawe czym jest właśnie golem. No bo on chyba nie jest Large Speakermanem, ale ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, czym widzowie jest.
No nie.
Widzowie, znalazłem jeszcze inne animacje i popatrzcie, tutaj mamy 66.
Uuu, ale tu jakieś inne.
odcinek właśnie tego Skibidi Toileta, czyli ten najnowszy jakby epizod od prawdziwego Skibidi Toileta i pokazuję wam to dlatego, że jeżeli wam się to spodoba, to możemy to obejrzeć całe od początku, ale specjalnie wziąłem najnowszy odcinek, no bo słuchajcie, wiecie, no ostatnio on wyszedł, więc musimy to zobaczyć.
Ej, ale tutaj już są tacy bardziej prawdziwi, widzisz?
Tak, ewidentnie to jest minecraftowe, ale zrobione tak mega profesjonalnie, że jest jednak ten kameraman, prawda? Super to wygląda.
Tak, są te prawdziwe kamery, no.
Tak, normalne są tutaj, słuchajcie, kamery i normalne są tutaj jakby kibelki, ale widzicie, jest to jakiś tam minecraftowy Steve, tylko że bardziej zmutowany akurat. Tutaj nie ma villagerów, a są na przykład Steve'y.
Okej, czyli tutaj są Steve'y.
Ej, to wygląda super, patrzcie, baza ta w Minecrafcie w ogóle jak super wygląda, nice. Ej, dobra, to jest potężne, serio, to jest gigantycznie potężne i musimy to obejrzeć, no nie?
O ja.
Mamy tutaj właśnie ten 66.
Jak oni śmiesznie biegną faktycznie, bo to jest wszystko kwadratowe, widzisz, jak w Minecrafcie.
odcinek cały. Tak. I słuchajcie, być może jeszcze 67 zaraz tutaj znajdziemy.
Tu Mermaid Woman.
To w ogóle byłoby już totalnie porąbane, no nie?
Kwadratowa.
Serio. Idzie tutaj Spider, słuchajcie, patrzcie, jaki wielki Spiderinho. Tutaj leci taki właśnie bazukowy gość. No kurde, a tutaj jest ten TV Woman, prawda?
O, tutaj Woman, wersja Minecraft.
To była TV Woman. Mamy Surveillance Camera Woman, mamy Dark Speakermana, mamy tutaj Cameramana. Tak? To jest zwykły cameraman? Nie, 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 to był Speakerman.
Tak, to jest ten podstawowy.
Dobra, i tu jest wielkolud! On jest naprawdę duży, słuchajcie, i on spala oczywiście wszystko, ale stracił teraz, słuchajcie, te czułka, no nie? Więc on teraz nie może już nic zrobić.
I faktycznie to wszystko jest odtworzone 1 do 1.
Tak, mamy tutaj glitch kameramena na przykład, no nie?
Patrz, glitch.
Serio, ej, ale ktoś to super odtworzył moim zdaniem. Naprawdę, to, no, to robi wrażenie. Ej, bez kitu to robi wrażenie, no przyjrzyjcie się tutaj mocno.
To, że oni są tacy kwadratowi właśnie Minecraftowi, nie?
Yo. Tak, i tu wjeżdża ten wielki boss chyba, no nie? Tak, popatrz, jaki on jest wielki!
Tak, to jest ten ziomeczek. Oni się zmyli.
Ej, dobra, tak, oni się zmywają. Ten jest tutaj właśnie, sobie ucieka, a ten nadlatuje, ten gigantyczny gość.
Odleci.
Dobra, oni wchodzą do tego kontenera.
Ej, naprawdę mocne, naprawdę, słuchajcie, tu jest mocne, patrzcie. Leci Speakerman, który był golemem i został rozwalony przez tego typeczka.
Patrz, Large Speakerman! Yeah!
Ma okulary przeciwsłoneczne, żeby nic go tutaj nie uderzało, no nie? Dobra, i teraz uwaga, ten kontener się otwiera i oni są w tym laboratorium, no nie?
Okej, i tu jesteśmy w ich tym, tak, w tej ich bazie tutaj.
Ej, nice, ale jak to jest ładnie zrobione, powiem szczerze. No naprawdę, serio, przyjrzyjcie się, wygląda to super.
No. Całkiem spoko.
I tu jest ten, to jest chyba Large Scientist Cameraman, tak?
Scientist! Bo medyk.
Czy to będzie medyk, słuchajcie? No właśnie nie wiem, ale pamiętam, że tak się to kończyło mniej więcej, że mniej więcej w ten sposób się to właśnie kończyło.
Tak.
I teraz, o, jakie duże światełko! No tutaj to już wydawałoby się, że trzeba uważać.
1 do 1, nie wierzę.
No i widzowie, 67. część. Zobaczmy, słuchajcie, jak to tu wygląda. Faktycznie jest to minecraftowe, popatrzcie, totalnie stone bricki są na przykład, no nie? Ej, super to jest.
Jezu, wszystko jest zrobione ten.
Ogień z normalnego Minecrafta.
Minecrafta. Jakby takie mapki były na Minecrafcie, to by było śmieszne.
Tu jest jakaś taka właśnie bazuka też kanciasta. Ej, dobra, to genialnie wygląda, naprawdę. Patrz, jaki polis! Ej, to był ten police toilet, tak!
Police Toilet. Ej, tu jest ten nowy ziomek z bazuką, widzisz?
Nice!
To jest ta scena z tym nowym ziomkiem z bazuką.
Ej, właśnie, jest nowy gość z bazuką. Tak, zdecydowanie. Dobra, on sobie wsiada i to jest autostrada zrobiona z wełny, słuchajcie. Ulica normalnie z wełny zrobiona. Patrz to! Ej, dobra, mi się to mega podoba, szczerze. Nie wiem jak wam, ale ja to mogę oglądać chyba codziennie.
O! To jest ten Toxic. Toxic.
Ej, tak, wy mówicie, że on się nazywa Boss Mafia. Ja myślałem, że on się nazywa Toxic coś tam stratatata, a to jest, słuchajcie, ewidentnie Boss Mafia, no widać, ej, serio, on jest...
O, on się czegoś wystraszył, poczekaj.
Tak, Speakerman tam jest, a tu jest Titan, cameraman wersja upgraded.
Ej, the Titan Cameraman.
Tak, ej, dobra, jest grubo, nie? Serio, oni idealnie odzwierciedlili ten 67.
Tak, wszystko jest zrobione tak samo.
odcinek. Naprawdę, jest genialnie to zrobione, ja się tym jaram totalnie i mógłbym, słuchajcie, to oglądać codziennie, mam wrażenie. No bo patrzcie, jak tu jest dobrze to zrealizowane. Gość się wkurzył, oczywiście. I tutaj Titan Speakerman!
Zleciał. O, tutaj jeszcze piłeczkowóz.
Ale ten upgrade go rozwala. No i teraz właśnie pamiętam, że to się tak kończyło, że wychodził ten wielkolud, no nie?
Tutaj ten boss.
Tak, ten nie za dobry koleś, nie za dobry koleś. O wow. Ej, dobra.
W wersji kwadratowej.
Ej, strasznie śmieszny on jest, no naprawdę, nie żartuję. Moim zdaniem wygląda to genialnie. I oni, no mają trochę stracha.